Zadanie 51. Funkcja kwadratowa przyjmuje w przedziale od 0 do 3 największą wartość dla argumentów 0 i 3. Czyli jeżeli przyjmuje dla dwóch argumentów tą samą wartość, największą, to znaczy, że muszą być one równo oddalone od p. Więc jak weźmiemy średnią arytmetyczną tych dwóch punktów, to wyciągniemy p, no to wyjdzie nam, że p jest 3 drugie. I teraz mamy uzasadnić, że w przedziale od minus 2 do 5 funkcja przyjmuje największą wartość dla argumentów minus 2 i 5, czyli też na końcach przedziału. To musimy po prostu sprawdzić, czy te punkty, skoro to jest ta sama funkcja, są też równo oddalone od p lub czy są symetryczne względem osi symetrii układu, względem osi symetrii tej funkcji kwadratowej, no bo osią. No i tak jak tutaj narysowałam, widać, że to P jest, no że te punkty obydwa są równo odległe od osi symetrii tej paraboli i od P, więc będą miały tą samą wartość, więc można to uzasadnić właśnie, że albo są symetryczne względem osi symetrii paraboli, albo że są równo odległe od P. Albo tak, albo tak na jedno wychodzi. No i widać, że są równoodległe, więc będzie to uzasadnione, tylko trzeba to jeszcze po prostu sobie słownie opisać.